Ale mam... <laughs> Cześć wszystkim, witam Was w już siódmym vlogmasie. Dzisiaj naprawdę późno go zaczynam, bo miałam dosyć długo lekcji, ale mam nadzieję, że mimo to i tak się wyrobię i będziecie mogli teraz oglądać tego vlogmasa. Także co, ja zapraszam Was do oglądania. Jeżeli jesteście ciekawi, co dzisiaj będziemy robić, to zapraszam. Możecie od razu zostawić łapkę w górę i zasubskrybować ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych vlogmasów, które pojawiają się tutaj codziennie aż do świąt. Także my już zaczynamy. Wychodzę, także zabieram Was oczywiście ze sobą. Jeżeli coś ciekawego będzie się działo, to oczywiście Wam to będę nagrywała. Przystanek na kawusie. Mam tutaj kawę czarną, bez cukru, z mleczkiem. I słuchajcie, teraz jest promka na nie, że macie dwie takie duże. Tu moja mama ma całą czarną.
Nie, ja nie wiem, czy ja nie mam właśnie białej.
Nie, tu masz czarną.
Tak?
Tu, co?
Jakoś tak odwrotnie chyba jest.
Czy którą? No dobra, a chciałam wam powiedzieć, że macie promkę dwie duże za piątkę. To masz, wymiana, trzymaj.
To jest moje. To jest taki smak
Albo jedną za 5 zł, także my z mamusią korzystamy. Naprawdę fajne. Kurde, jak ciemno, nic tutaj nie widać. My pijemy kawkę i sobie lecimy <laughs> do szewca w ogóle.
do szewca.
Kto w tych czasach chodzi jeszcze do szewca?
Nie wiem, czy tam w ogóle będzie jeszcze ten szewc. O, myślę.
Tak, mama sobie wymyśliła szewca, także jedziemy do szewca szukać. Mamy szewca, bo jakieś szpilki chcę naprawić, taką kuleczkę na dole. I do Rossmanna, tak jak wam mówiłam, bo są fajne promki na rzeczy, które ja akurat potrzebuję, więc zobaczymy, czy będą i jak kupię, to wam zrobię haul w domku, jak będę. Znalazłyśmy, szewc był otwarty, także jeszcze takie rzeczy funkcjonują, działają. Idziemy teraz z mamą do Rossmanna, obok też jest Pepco, więc od razu wskoczę do Pepco.
No, fajnie, że ten szewc.
No fajnie, że był ten szewc. Wszystko prawie z przecen kupuję. Zobaczcie, ja bardzo lubię ten płyn micelarny. On jest na przecence akurat, także go wzięłam. Ale w domu wam dokładnie pokażę, co jeszcze wzięłam. Tak na spokojnie zrobię wam haul i trochę opowiem o tych rzeczach. No, także w domku się widzimy. Ej, brudne już są te buty. Już w aucie robiliśmy z mamą miniaturkę przed chwilą. <laughs> Przed sklepem z torbą Rossmanna i się patrzyli jak na jakieś wariatki. Oczywiście nie mogłam zrobić ładnego zdjęcia. Jezu, tu jest tak ciemno, że nic nie widać. Kawa pewnie też już zimna, wystygła, ale mam... <laughs> Walnęłam mamę w głowę. Ja już w domu mam wielką reklamówę, ale naprawdę będę wam mówiła cenki, dużo rzeczy było przecenionych, także ja się cieszę, ja zawsze patrzę sobie na aplikację, czy rzeczy, które mnie interesują, są przecenione, ale na początku w ogóle pokażę wam coś, czego nie planowałam kupywać. W sensie bardziej planowałam kupić tą rzecz w Pepco, ale jakoś tak w Pepco Nie wiem, wyszłyśmy z wam i wyszłyśmy, nic nas szczególnego nie zainteresowało, ale zobaczcie w ogóle na to. Jak byłam właśnie w Rossmannie, to przechodziłam i od razu mi się rzucił ten kubek w oczy, jest przepiękny. Taki pudrowo-różowy z choineczkami, świąteczny. Stwierdziłam, że tutaj w sumie nie mam świątecznego kubka i chciałabym wam pokazywać, jak sobie robię herbatkę albo kawkę właśnie w świątecznym kubeczku. A w ogóle zobaczcie, jak wam się podoba tutaj tło nasze. O, i zobaczcie, będzie taki kubeczek sobie leżał świąteczny. W sumie jedzenia wam nie będę pokazywała, bo są jakieś tam orzeszki i takie tam. Właśnie. Dwie rzeczy do włosów. Mamy tutaj tak, dwie odżywki emolientowe, ponieważ u mnie idą bardzo szybko. Na obie były w ogóle promocje. Tutaj się zdziwiłam, bo te Anwen, nigdy nie widziałam tych odżywek na promocji, a są to dosyć drogie odżywki. Aha, i ten kubek kosztował 9,99. Tutaj będziecie mieli ceny gdzieś napisane. No i ta emolientowa odżywka z Anwen, już Wam mówię, ile się śmiałam tam. Ona normalnie kosztuje 29 zł, a była przeceniona na 20, więc ja jeszcze troszeczkę jej mam, ale stwierdziłam, że taka okazja to już sobie wezmę, bo no codzienne mycia są jednak emolientowe, więc one bardzo szybko mi schodzą. Odżywka, która mi się skończyła i po którą specjalnie pojechałam, bo też widziałam na aplikacji, że jest promka. Ona kosztowała 17,49 z 23, a jest naprawdę fajna, taka lekka emolientowa odżywka. Ja tą często też używam jako taką kropeczkę dosłownie i nakładam jako odżywkę bez spłukiwania. Także to jest mój must have, jeżeli chodzi o pielęgnację włosów. Dalej to pokazywałam Wam, jak byłam w sklepie, jest to delikatny płyn micelarny. O, i żeby nie było, to tutaj Wam pokażę końcówkę mojego. No jest dosłownie na kilka zastosowań, ale stwierdziłam, że jak była promka na niego i nie wiadomo też kiedy następnym razem bym była w Rossmannie, to go sobie wzięłam. On kosztował 13,99 z 20. On jest naprawdę bardzo fajny, delikatny, naturalne składniki, naprawdę ma super skład. Do codziennego zmywania makijażu jak najbardziej polecam i też ja go używam jak wstaję rano, przemywam sobie nim twarz i potem dopiero ją myję. Właśnie też jeszcze waciki do tego. O, i słuchajcie, rzecz, która mnie bardzo zainteresowała. Planowałam ją już wcześniej kupić, ale jakoś tak się, nie wiem, wahałam. Dzisiaj się skusiłam, ponieważ była również na to promocja. I to kosztowało 15 zł z 23. A jest to podkład, według mnie taki bardziej krem BB, bo jest taki delikatny, rozświetlający. Sobie go testowałam też już kiedyś i nie wiem, w sklepie mi się nie spodobał, ale po powrocie do domu mi się on spodobał, więc jak zobaczyłam, że jest promka, to stwierdziłam, że dam mu szansę. Wzięłam sobie kolorek 310, najjaśniejszy on był. Aha, i skład jest naprawdę bardzo dobry. Jest on wegański, 98% składników pochodzenia naturalnego. No i ja stwierdziłam właśnie, że zmienię sobie mój stary krem BB na coś nowego, bo coś jednak w mojej pielęgnacji jest nadal nie tak, że od czasu do czasu mam zaczerwienioną skórę albo taką podrażnioną, czasami mi też coś powyskakuje, to jest normalne, ale po prostu jestem ciekawa, czy coś się zmieni, jak zmienię właśnie ten podkład, więc dam Wam znać na pewno na dniach, znaczy na dniach, no jak już przetestuję. I tak jak widzicie, ja bardzo stawiam ostatnio na takie naturalne kosmetyki do twarzy i naprawdę fajnie mi się one sprawdzają. Także jak coś, to polecam przetestować, czytać składy, naprawdę może się fajnie Wasza cera dzięki temu poprawić. No i co? Orzeszki, my zawsze bierzemy te, które są na promce. I też dwie moje ulubione rzeczy, które również były za 3,99 chyba, również na promocji. Są to batony proteinowe. Te dwa smaki są najlepsze, uwierzcie mi. Żurawina i masło orzechowe. Żurawina jest na pierwszym miejscu. One mają 10 gram białka tylko, a takie batony z SFD, które mam, mają aż... A nie, ile białka? 12 gram białka. No to nie jest tak źle, bo te batony proteinowe z SFD mają 20, więc no więcej, ale naprawdę jako taki tańszy zamiennik batonów proteinowych to są chyba najtańsze, jakie widziałam za 3,99 właśnie i bardzo dobre. Tylko one są dosyć twarde, takie twarde, oblane gorzką czekoladą, więc też nie każdemu może podpasować ta konsystencja. Z takich jeszcze rzeczy jedzeniowych bym powiedziała, to wzięłam jeszcze dwie ostatnie wody kokosowe i w ogóle się zdziwiłam, bo była taka sama cenka jak w Netto, 3,99, a w Żabce są one dosyć drogie, więc se wzięłam. I co? I to są już reszta rzeczy mojej mamy. Jeszcze takie wafle proteinowe, nie wiem, nigdy ich w sumie nie testowałam jeszcze. No i to by było na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o takich szybkich haulach zakupowych tutaj na Vlogmasach. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i napiszcie mi w komentarzu. A teraz sobie przejdziemy do otwierania kalendarzy adwentowych, bo jest późna godzina, a jeszcze tego dzisiaj nie zrobiliśmy. A dzisiaj na obiadek batatki tutaj z oliwą i przyprawami. Dajcie znać w komentarzu, czy też lubicie bataty, bo ja kocham.
Marchewki wyglądają.
I no jak marcheweczki takie. I do tego suróweczka. Dobra, tutaj mamy pierwszego tego na wierzchu, to w sumie go sobie otworzymy. Nasz naturalny kalendarz. A w ogóle zobaczcie, tylko zostały mi środkowe. Jakoś nie chcą zejść. Wszystkie mi już odpadły, oprócz tych środkowych. Trzymają się. Dobra, siódemeczka. U, znowu słoiczek miodku naszego. Coś czarnego to jest. Tak wam pokażę. Maseczka do twarzy. Widzicie to? Jest to koloru czarnego, więc domyślam się, że jest to jakaś maseczka z glinką, ale sobie przeczytamy. Maseczka do twarzy. No po prostu wydaje mi się, że ona jest z czarną glinką, jakaś taka naturalna. No i dzisiaj też nie otworzyłam kalendarza z kawką, ale wiecie co, już jest dosyć późno, 18. To tak nie chce mi się zbytnio pić kawy, więc może jutro sobie wypiję dwie z kalendarza, bo już dzisiaj naprawdę wypiłam dwie, jedną rano i drugą właśnie w maku, jak jechałyśmy z mamą na te zakupy, ale otworzę, żeby nie było, który dzisiaj jest, bo zapomniałam, o 7. O nie, fu.
Chyba ją sobie odpuszczę. Z tego względu, że ja nie lubię miętowych. Nie, czekolada mięta to nie są totalnie moje smaki. Jak miętowe to tylko guma Orbit. Misiu tutaj sobie wystaje taki słodziutki. Dobra, teraz Amazon. Siódemka. Coś czuję, że tu jest dużo napakowane. Aha, sól do kąpieli pewnie. No, na pewno. Jaka świąteczna, taka jabłuszko tutaj. Jabłuszko, żurawina. No fajnie, fajnie. Ile razy mi już dzisiaj spadł ten kalendarz z kawami, to nawet nie liczę. 7. O, coś do paznokci. Patrzcie, mamy tutaj taki lakier. Kolor bardzo mi się podoba. Jest to taki właśnie delikatny, pudrowy róż. Taki, nie wiem jak to opisać. Jest on z drobinkami, ale no, tak jak wam mówiłam, ja robię hybrydy, więc mi się on nie przyda, ale dam mojej mamusi. Ten czerwony już dałam i się bardzo ucieszyła. Także dzisiaj takie rzeczy. Pierwszy raz tutaj nam kawa się pokazała na podsumowaniu. No i co? Lakier nie do mojego użytku. Sól do kąpieli pewnie też dam mojemu bratu. Ja nie lubię długich kąpieli, jakoś według mnie to jest trochę strata czasu. I maseczka do twarzy, jestem niej bardzo, bardzo ciekawa, więc z niej się najbardziej cieszę. Najlepsze połączenie i najlepsza przekąska to właśnie miks jakichś tam owoców, znaczy <laughs> orzechów. Ja tu mam te z Rossmanna, orzechy nerkowca z żurawiną i do tego jakiś owoc, bananek. Mega pyszne, a ja zabieram się za montowanie.
No i to by było już dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że ten vlogmas Wam się spodobał.
Vlogmas.
No i to by było już dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że ten vlogmas Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, ja wszystkie komentarze czytam. I jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to koniecznie zróbcie to teraz i zostawcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych vlogmasów, które pojawiają się tutaj codziennie aż do 24 grudnia, czyli będziemy razem odliczali do świąt. No a jeżeli codzienne filmy to i tak dla Was za mało, to zapraszam Was na mojego Instagrama, tam jestem również codziennie. Na Instastory dodaję też często foteczki, także zapraszam. No, także ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. My widzimy się jutro, także do jutra. Buziaczki, pa!